Polskie Radio Białystok.
Około godziny dwunastej trzydzieści dostaliśmy stanowisko kierowania komendanta miejskiego P S P w Łomży. Dostało zgłoszenie o tym, że osoba skoczyła z mostu przed miejscowością Piątnica. Na miejsce zostały zadysponowana specjalistyczna grupa ratownictwa wodonurkowego Łomża oraz kolejny zastęp P S P, jak również Ochotnicza Straż Pożarna w Piątnicy. Na obecną chwilę mamy trzy zastępy straży, którzy przeczesują brzeg rzeki oraz zaraz nurkowie będą schodzili pod wodę w celu poszukiwania mężczyzny. Osoba, która przyjeżdżała z kierunku od Łomży w stronę Piątnicy, zauważyła osobę, która stoi przy barierkach. Zawróciła się w miejscowości Piątnica, widząc, jak ta osoba już zeskoczyła do wody.